Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiejszy vlog będzie z ciągnika, ze względu na to, że po prostu dosiewamy na polu. Część tutaj działek żeśmy posieli, zanim jeszcze były te śniegi, no i teraz po śniegach dosiewamy. Tutaj jak widać jest sucho, ale zaraz dojeżdżamy w takie miejsce, gdzie jest mokro i gdzie ja się wczoraj zakopałem. Niestety jak tutaj talerzowałem, to się zakopałem. Dobrze, że siewnika nie podłączałem do e, agregatu, bo nie wiem, jakby mnie ktoś wyciągnął. A tak to udało się, że tak powiem, e, wyjechać jakoś w miarę. Tutaj od brzega stoi woda. Trochę już to przeschło od wczoraj mimo wszystko. No ale sucho aż tak tu nie jest, nie? Także kawałek tutaj będę musiał e, zostawić i dosiać jak obeschnie po świętach. A to co można, to, to zasiejemy dzisiaj. Także widzicie, z jednej strony mokro, z drugiej strony sucho, a tam co widzicie woda stoi w życie, to żeśmy e, wapno rozsiewali. Było fajnie sucho, mieliśmy jechać z dolistnymi, a teraz jest za mokro. No to co, wracamy w drugą stronę. Lecimy tutaj już w drugą stronę. Ja można powiedzieć, że pół działki mam już posiane. E, tutaj będziemy, znaczy tu będziemy, tutaj siejemy owies. I to już jest przedostatnia działka, która tak naprawdę owsa została do siewu. Resztę to, co jeszcze nam zostało, to został tylko tak naprawdę słonecznik i e, zostało to, co będziemy e, siać na kiszonkę, czyli tam jeszcze na niektórych działkach seradela będzie z owsem i z peluszką. Także robota powoli idzie, staramy się tutaj cały czas działać do przodu. Niedługo też, znaczy niedługo, no zaraz po świętach lecimy z dolistnymi, ze względu na to, że tam na niektórych działkach myślę, że można było będzie do wejść. Także jeżeli tutaj przez święta nie dopada, to to fajnie obsuszy i no i będzie można działać, no bo to już jest czas. Mieliśmy to zrobić zaraz na początku miesiąca, ale zaraz jak spadł ten śnieg, później było za mokro i no i żeśmy nie zdążyli. Także zaraz będziemy tutaj z tym lecieć. No i co? A tutaj jak widzicie, no część działki już jest tamta posiana, jeszcze tu, tu jeszcze będziemy na trzeci dzień bronować, żeby się też wyrównało, bo jeszcze kamienie tu będziemy zbierać. I tu miejscami tak po talerzówce takie ślady zostały, także to też na pewno będę chciał zniwelować maksymalnie. Ja dzisiaj na polu jestem sam, mam tylko przyczepkę tam jak dalej widać i, i sobie sam jakoś staram się ogarniać. Dobrze idzie wszystko.
Także, także tak jest jak jest. Tutaj jak widać naprzeciwko sąsiad yy, owies posiał wcześniej, ale jeszcze nic nie wyszło. Na razie, jak to się mówi, tylko wiatr trochę wywiał tej ziemi, bo miejscami ziarka są na wierzchu, no ale to co zrobić. Tu też jest takie pole, że od jednej strony jest sucho, z drugiej strony jest mokro. No i co, no nic na ten temat nie zrobimy, no. Taka jest uroda pola tego. Tutaj też jedną działkę mamy taką, że woda stoi prawie na całości, a, a mamy też takie działki, na których na całych jest pieprz. Także co zrobić? No nic się nie poradzi, trzeba sobie jakoś dawać radę. Także co? Ja tutaj jadę sobie dalej i widzimy się pod koniec działki. No cóż, sianie na tej działce dobiegło końca, ja to ostatni raz przejeżdżam i lecimy do domu. No ja z tego miejsca też chciałbym wam życzyć zdrowych, pogodnych świąt. A ja sobie zaraz wyczyścię siewnik i jeszcze pojadę na jedną działkę.